Cześć wszystkim. Dzisiaj instalacja elektryczna w domu jednorodzinnym. Na co zwrócić uwagę przy projektowaniu tego i ile to kosztuje. Ok, teraz od początku. Mój dom to jest sto pięćdziesiąt metrów z garażem dwustanowiskowym, parterówka, cztery sypialnie, salon, dwie łazienki. Całość kosztowało, jeżeli ktoś nie chce oglądać do końca, prawie trzynaście tysięcy za instalację elektryczną pełną. dwanaście tysięcy dziewięćset. Ok, teraz jak, jak to u mnie wygląda i na co zwrócić uwagę? Po pierwsze, trzeba z, przed przyjściem elektryków zaznaczyć dokładnie miejsca, w którym chcemy mieć włączniki, punkty świetlne, halogeny, halogeny zewnętrzne też warto pomy-, pomyśleć, czy chcemy mieć kamery, czy instala-, instalację alarmową. Wszystko trzeba przemyśleć, zaznaczyć, wtedy, wtedy od razu wchodzą elektrycy, oni się tam nie będą zastanawiać, jak komu będzie lepiej. Gdzie jest zaznaczone, tam wiercą. Warto przemyśleć dokładnie. Tak samo u mnie ja mam wyprowadzenia głośników na, do kina domowego. Też warto, warto o tym pomyśleć, żeby później nie kuć w tynkach. Oczywiście każda, można to zrobić później, ale każda przeróbka kosztuje. I to już nie jest to, co już będzie za-, zalane, zrobione, zrobione wcześniej. Teraz tak, u mnie wyszło sporo tych punktów. Chyba wszystkich punktów miałem dwieście, chyba dwadzieścia albo trzydzieści. Jest, to jest dużo. Do tego też miałem, w tych punktów wyszło, bo mam w każdym pokoju gniazda telewizyjne i internetowe. Oczywiście teraz wszystko bezprzewodowo, się, powiem, transmisja danych, no ale lepiej, że tak powiem, mieć niż nie mieć, bo później, później są kłopoty. U mnie właśnie dużo, jak tu widzicie, dużo będzie halogenów, dużo, dużo, prze-, przez to wyszło dużo punktów. Samych punktów wypustowych wyszło u mnie sto pięćdziesiąt. To jest sporo. Przewodu trójki poszło czterysta sześćdziesiąt metrów. Przewodu półtorówki tak zwanej pięćset dziesięć metrów. No, jed-, jednak ten, jednak trochę idzie tego. Teraz jesteśmy w części kuchennej, że tak powiem. Yy, też halogeny na górze. Warto przemyśleć dokładnie, g-, gdzie mają być lampy nad, nad wyspą. Tutaj widzimy, że halogeny są trochę bardziej odsunięte od ściany, bo będzie tutaj zabudowa aż pod sufit ku-, e, kuchenna. Żeby tego później nie przerabiać. Drugi, drugi raz. E, teraz tak, e, z-, tutaj mamy z-, podłączenie trzyfazowe do, e, indukcji wyprowadzone. Na razie będzie kuchnia gazowa, ale jeszcze tak z, y, myślą, że może w przyszłości kuchni, kuchnia indukcyjna.
To, to, to już kabel trzyfazowy do tego trzeba. Podłączenie zmywarki oczywiście. Yy, gniazdka w kuchni, ważna rzecz, tam każdy wie, ile tego potrzeba. Lodówka, gdzie będzie stała. Kabel, yy, gniazdo nie może być za lodówką. Czyli albo mamy, mamy projekt yy, od projektanta, albo yy, robimy to wszystko samemu. My to robiliśmy samemu, no to było trochę myślenia, zabawy, jak, jak to zwykle bywa. Tu ma, e, postawili tynkarze kozę, bo to było robione późno jesienią w, do dogrzewania się przed tynkami. Już to za, za chwilę już tynkarze wcho-, e, weszli i, i robili. No tutaj też widzimy e, sporo tych kabli. Mamy tutaj w, w, w korytarzu jeszcze e, światła nocne przy, przypodłogowe. Też następ, następne. Więc znowu sporo, e, sporo halogenów. Dlatego tego kabla trochę, trochę poszło. Za chwilę jeszcze garażu, to moja właśnie garaż, rozdzielnia budowlana. Tutaj będzie, tutaj też będzie rozdzielnia, właśnie widać wiązka kabli, rozdzielnia multimedialna, czyli wszystkie kable internetowe i telewizyjne się schodzą. Moja kotłownia mała i też trzeba pamiętać o wyprowadzeniu kabla od kotła do naszej podłogówki, do rozdzielacza, jeżeli chcemy mieć, bo ja będę miał z Elektroniko ten, moją, moją podłogówkę. Także wszystko trzeba jak, jak najbardziej zaplanować przed przyjściem elektryków, żeby później, no później nie kuś, każda, każda przeróbka to są pieniądze stracone. I to już drugi raz nie będzie to samo, co, co oryginalnie. Ok, czyli jeszcze raz, kto ten chce, pamięta, trwa za to wszystko trzynaście tysięcy niecałe, dwanaście tysięcy dziewięćset. Czy to mało, dużo? Robiliśmy wyceny u kilku elektryków, generalnie mieli e, podobne stawki. Ok, dzięki wielkie za oglądanie. E, Zapraszam do komentarza. Na razie, cześć.